Więcej ludzi było w kosmosie niż na dnie oceanu. Czy wiesz, że więcej osób stanęło na Księżycu niż dotarło na najgłębszy punkt oceanu? Rów Mariański? Do tej pory tylko garstka ludzi zeszła na jego dno, w tym reżyser James Cameron w specjalnej kapsule. Dla porównania ponad 600 osób odwiedziło przestrzeń kosmiczną. Oceaniczne głębiny są tak niedostępne, że znamy je gorzej niż powierzchnię Marsa. W głębinach istnieją czarne kominy, które gotują wodę. W najciemniejszych zakątkach oceanu znajdują się hydrotermalne kominy, zwane potocznie czarnymi dymiącymi kominami. Wydobywa się z nich woda o temperaturze nawet 400 stopni Celsjusza, ale przez gigantyczne ciśnienie nie dochodzi tam do wrzenia. Co ciekawe, mimo braku światła i ekstremalnych warunków, wokół kominów tętni życie. Robaki rurkowe, małże, bakterie to miejsca, które pokazują, że życie może istnieć nawet tam, gdzie wydawałoby się to niemożliwe. W oceanach są strefy, w których nie ma życia. Tak zwane martwe strefy to obszary, gdzie poziom tlenu w wodzie spada tak nisko, że większość organizmów nie jest w stanie przetrwać. Tworzą się głównie przez nadmiar nawozów spływających z lądów, które powodują zakwity glonów, a te z kolei zużywają cały tlen. Największa taka strefa na Ziemi znajduje się w Zatoce Meksykańskiej i ma powierzchnię większą niż województwo mazowieckie. Ocean skrywa ogromne bogactwa, których nie potrafimy wydobyć. Na dnie oceanów znajdują się złoża metali ziem rzadkich, diamentów, a nawet złota. Szacuje się, że w oceanach może być nawet 20 milionów ton złota w formie mikroskopijnych cząsteczek. Problem: nie mamy technologii, by wydobywać je opłacalnie. Więc ocean jest teoretycznie pełen skarbów, ale na razie tylko patrzymy i wzdychamy. Głębokie oceany mogą skrywać zupełnie nowe formy życia. Naukowcy szacują, że nawet 80% gatunków morskich wciąż czeka na odkrycie. Każde zanurzenie w głębiny przynosi coś nowego. Dziwne ryby, fluorescencyjne organizmy, a nawet mikroby żyjące w warunkach przypominających inne planety. To trochę tak, jakby ocean był naszym własnym ziemskim kosmosem. Nadal niezbadanym, nadal pełnym tajemnic. Oceany wciąż skrywają więcej tajemnic, niż potrafimy sobie wyobrazić. Od gotującej się wody po życie w całkowitej ciemności. To fascynujący, niemal obcy świat tuż pod naszymi stopami. Jeśli ten odcinek Cię zaciekawił, zostaw łapkę, suba i napisz w komentarzu, która ciekawostka zrobiła na Tobie największe wrażenie.